No nie, i w drogę powrotną. Ja jego. O nie, no tak blisko. Ach, nie, nie. No nie. No, no, źle. Jaka hamuwa. No, dawaj, dawaj, dawaj. Jest, kluczyk już wzięliśmy. Zaraz, zaraz. No nie, tu nie mogę wejść. Ja. Nice. Co mam tutaj? O, w dupę, no bez kitu. O, nice. A. Chyba tylko raz zginąłem tutaj. No i tak było nice. Co to jest za gówniany etap? O co tu chodzi? Nie rozumiem.
Zaraz ogarniesz.
No już dobra, już ogarnąłem. Są takie szyny, co cię w górę prowadzą. A, no, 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 no. Kurwa, jakaś zjeżdżalnia. Nice. O lol. Aha, dobra, to jest jeszcze jakaś... No weź, jaka to jest hamuwa, Jedi. No weź, no jaka hamuwa! No ale co to w ogóle? What? Jest! Jest! Jej. Co tu chodzi? No, ludzie chyba za bardzo lubią w tej grze te zjeżdżalnie. Czekaj, sprawdzę, co jest na dole. A, nic nie ma, okej. Nie, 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 Meat Boy, nie, nie rób tego.
Ale ta gra jest taka trudna, że tak powiem?
No nie, wiesz, łatwe jest.
W sterowaniu?
Nie no, w sterowaniu jest taka zła, ale... No kurwa.
Bo z tego co ja tak widzę, to ten koleś ogólnie jest taki ślizgi, tak?
Taki trochę, no nie. No on jest mięski.
<laughs> Mięski.
Jest, jest, jest.
Nie, Boże.
Nie, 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 nie. No nie, no nie. Nie, nienawidzę tej gry. Ale nie mam wyboru i muszę w nią grać.
Tak jest. Nie masz wyboru.
No kurw. Musiał sobie wybrać jakąś fabrykę soli. Weź. No i spadłem. Jest! O, Great A dostałem nawet, nice. No nie chcę patrzeć.
No tam jest amerykański chyba system oceniania, nie? Z tego co tak widziałem.
O lol, jakaś wyrzutnia rakiet. What the fuck? O lol, przed rakietą! Ale fart!
Uciekasz przed rakietą?
No, strzela we mnie rakieta, ale zaraz zobaczysz, jak na YouTube'a wrzucę. Jaki fartuch. Spoko. Co dalej? No znowu. O kurwa, ale było blisko. Te rakiety nie są tak zrąbane jak te zjeżdżalnie. Kurwa. Nienawidzę swojego życia. Kurwa. Auto namierzanie. Suka. Życie to... Siu. Nice. Co mamy dalej? O, jakieś kolejne gówienko. No nie, znowu te... No kurwa. A... Kurwa. Ta rakieta zawsze mnie zabije. No ja jebie. Kto montuje w fabryce soli rakiety?
<laughs>
No bez kitu.
Ja pierdolę. Co ile mają opóźnienie te rakiety? Sekundę? Ja pierdolę, nienawidzę. Nienawidzę tych jebanych rakiet. What the fuck? What the fuck? No i zawsze przy tej polegnę.
Trzymaj się.
Kur... Olol. Przeżyłem, nie. <laughs>
Czyżby Szymon przyszedł? Tak, Szymon przyszedł. Witamy Szymona.
Ja pier...
Jak było w tym świętym miejscu?
Normalnie.
Dobrze? Ładna msza?
Nie, już nie pamiętam, jak to jest.
Nie, już nie pamiętam.
Aki...
Ładna msza?
Kurwa.
To mamy kolendę.
Ach, kurwa, znowu mnie zajebali.
Byli ci yy, ministranci, się pytali, czy będziemy przyjmować kolendę?
Kiedy byli?
Co?
Kiedy byli?
Jakoś w międzyczasie.
Jak nie było?
Tak. No to ja powiedziałem, że niestety nie, nie będziemy przyjmować kolendy.
No.
No. No i dlaczego? <laughs>
Ale może?
Nie, jest.
Jaka hamowa, ej.
Idzie ci tam, czy nie idzie?
No nie idzie w ogóle. Przez te jebane rakiety. Ja jego... O, nice. No i zawsze mnie zabije, no. Hmm. Trzeba mieć jakiś sposób, którego ja nie znam.
A...
Się bałem, że ministranci wrzucą na mnie ekskomunikę, jak im powiedziałem, że nie przyjmę kolendy.
LOL.
Co?
To jeszcze, że nic jest.
Tak jest. Ale powiedziałem im, że, że niestety, ale ja tutaj nie mieszkam na stałe, na święta będę gdzie indziej. I zrozumieli. Powiedzieli, dobrze, nie będziemy przysyłali egzorcysty.
Jest, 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 jest! Nie, nie, nie zabijaj mnie! Jest, jest! Przeszedłem. O, ja pierdzielę. <gasps> Co to jest? What the hell?
Co, znowu jakiś boss?
Ja pierdzielę. Jest! O, weź, jakieś piły za mną jechały, weź. Za pierwszym razem przeszedłem, udało się. O nie, znowu!
Dobra.
Eee...
Tak.
No ludzie, nie no. Jedi, jak teraz zobaczysz ten gameplay, to naprawdę nie będziesz miał pretensji, że tak flame'ie.
Ja to super grać na easy.
<laughs>
Wziąłem cały Ze względu na yy, ten mam beznadziejności w tym momencie.
Nie. No to powtórkę w sumie zobaczę.
Ale mówię, jakoś taki niech będzie.
No dobra. Oh my god. No nie, to jest jakieś chore.
No bo myślałem, że będą się kasować argumentację.
Kurwa.
Nie kasują się? Nie, Maciek mówił, że się nie kasują.
Mm-mm.
Ej, weź tam wycisz trochę mikro, bo słychać wszystko, ej. <laughs> I boli głowa trochę od tego.
Okej, zaraz.
A jest, no nie.
Maciek powiedział.
No dobra, zginę specjalnie, zobaczymy. No i poszła się kasa walić. Ale jestem pany.
Jest, udało się.
Maciek był daleko.
Nie, nie kasują się.
Momenty platformowe z dupy. Ach.
A ilu rzeczy miałeś argumentację?
Nie, jest!
No.
Ilu rzeczy miałeś argumentację?
Trzech i wszystkie trzy zostały.
O, co tu mamy? Jakiś, kurwa, znowu śmieszne jebięcie. A, lol.
Yy, wyciszyć mikrofon, jak to działa?
Chociaż mogę w sumie tak iść.
Mm, Realtek? Chyba tak.
Haha, spryciula ze mnie jest.
Długi odcinek robisz?
Nie, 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 nie. O, jest. No kurde, dobra.
dwanaście godzin. Co?
Nice.
Długi odcinek robisz?
Eee...